Mam fulla czy mam połowę?
Ustawienie dźwięku, TV, kino domowe.
Mam połowę. No to przegrałem.
Słuchawki. Dobra, ja w sumie jeszcze sobie dostosuję mikser, raczej tak, schodzimy na imprezę.
Mam coś odbijać? Jeżeli nie, to strasznie mało mu zadaję.
Ustawienia. Ej, czyli o 20 tak, czyli o 20 równo idziemy.
Nie wiem. Nie wiem. Ogólnie to
Ej, Jumpy, dobrze mnie słyszysz?
zjebało się
Tak. Umarłem.
Teraz?
podejście całe.
Czasowy parę.
Trwało one godzinę ileś.
Tak, dobrze cię słyszę.
Miałem aż 3 <clears throat> 3-4 klony z Rainbow'ego Runa, więc polecam.
Spokojnie.